Frezarka Retoo do manicure i pedicure to narzędzie, które sprawdzi się zarówno w salonie kosmetycznym, jak i domowym spa. Frezarka o mocy 60 W ma możliwość regulacji za pomocą pokrętła lub pedału aż do 35 tysięcy na minutę. Daje to wysoki komfort pracy. Rączka doskonale dopasowuje się do dłoni, dodatkowo nie wibruje, dzięki czemu nie doprowadza do zmęczenia po dłuższym użytkowaniu. Tryb dwustronnej pracy umożliwia przełączenie kierunku ruchu pilnika. Urządzenie pozwalające na wygodne opracowanie płytki paznokcia. Używając frezarki, czas wykonania manicure lub pedicure zmniejszy się nawet o połowę w odróżnieniu od zwykłego pilnika. System Easy Lock zapewnia szybką i łatwą zmianę frezów głowicy. W zestawie otrzymujemy komplet 5 frezów z nasypem diamentowym, 6 nakładek ściernych oraz frez mandrel, czyli nośnik na papierowe nakładki. Solidne nakładki na frezy doskonale trzymają się głowicy, dzięki czemu wykonanie czynności staje się precyzyjne oraz bezpieczne. Jakość i jeszcze lepsza cena tylko z Retoo.